O! Jak w reklamie będzie.
Zajebiście, Mikołajki są super. Uuu!
Jeszcze mam cały samochód zapakowany piwem, jakbyście to...
No tak. Kto pomoże nieść piwo, bo Sławek przywiózł piwko. Witajcie moi drodzy, Kuba Midel z tej strony, Sztuka Równowagi Finansowej, dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, wielki rejs przedsiębiorców. Blisko sto osób zjechało tutaj do Mikołajek i nie tylko mężczyźni. Wypożyczyliśmy czternaście największych łodzi, jakie tylko się dało i wypływamy dzisiaj w wielki rejs do Rydzewa, jutro z powrotem z dużą imprezą biznesową pośrodku. Niesamowita impreza tego typu, pierwsza edycja, której to organizacji się podjęliśmy. Myślę, że na razie wszystko przebiega zgodnie z planem. Uczestnicy zadowoleni?
Jak najbardziej.
Cześć.
Cześć.
Sternicy gotowi, za chwilę wypływamy. Druga edycja już za rok, a póki co czeka nas czterdzieści osiem godzin żeglarskiej mazurskiej przygody. Bardzo dziękuję uczestnikom za przyjazd. Was zapraszam do obejrzenia krótkiej relacji. Zresztą chodź Piotr, zobaczymy jak to wszystko wygląda. Krótkiej relacji z wyjazdu. Różne branże, ludzie w różnym wieku, o podobnym mindsecie, podobnym podejściu do życia. Nie tylko kasiora, ale również umiejętność wydawania pieniędzy, spędzania wolnego czasu na łonie przyrody w dobrym towarzystwie. Zróbmy piątki, panowie. Zrobimy super slow. Zrobimy super slow. Jak w reklamie będzie.
Zajebiście, Mikołajki są super. Uuu!
Hola, amigo.
Siemano.
Ale to będzie. Wielki Rejs Przedsiębiorców na Mazurach to impreza, która ma za zadanie nie tylko pokazać Mazury od żeglarskiej strony, ale przede wszystkim zintegrować kilkudziesięciu przedsiębiorców. Taki przynajmniej był plan, bo przyjechało blisko stu biznesmenów z całego kraju i również z zagranicy. Przez trzy dni byliśmy razem. Okazało się, że jesteśmy w różnym wieku, Najmłodszy uczestnik miał dwadzieścia pięć lat, najstarszy ponad sześćdziesiąt, a mimo różnych branż, w których działamy, łączy nas jedno. Jest to przedsiębiorczość. Lubimy to, co robimy, chcemy to robić, mimo nowych ładów, podatków, obostrzeń, przepisów, nie poddajemy się, chcemy się rozwijać, chcemy obsługiwać swoich klientów, chcemy rekrutować, szkolić nowych pracowników, o których jest coraz trudniej. Często niestety zapominamy o sobie, dlatego takie trzy dni na Mazurach pozwalają nam poznać od innej strony kogoś, kogo, o kim często zapominamy, czyli właśnie samego siebie. Dzień dobry, panie prezesie.
Cześć, cześć.
Dzień dobry, witam cię.
A, my na żywo jesteśmy.
Nagrywanie. Tak
Od razu, na żywo.
Cześć.
jest, tak jest, tak jest,
Może nie na
Udało mi się dojechać, cztery godziny jechałem.
tak jest.
Co do minuty praktycznie.
Kawka jakaś może?
Koniecznie jakieś kawy bym się napił. Jeszcze mam cały samochód zapakowany tym piwem, jakbyście teraz powiedzieli.
No tak. Słuchajcie, kto pomoże nieść piwo, bo Sławek przywiózł piwko. Piwo Mentzen, premiera wolnościowego, pszenicznego, I P na Wielkim Rejsie Przedsiębiorców.
Gdzie on to załadował?
Sławku! Jest dobrze? Jest dobrze? Na poważnie sporo znajomości, sporo rozmów, wymiana zdań, interakcja na takim specyficznym biznesowym poziomie. Nie było wśród nas milionerów, ale nie było też ludzi, którzy dopiero raczkują w interesach. Taka uczciwa, dobra polska mała i średnia przedsiębiorczość, różne zawody.
Przedsiębiorca chce się rozwijać na nowych płaszczyznach. Dla wielu osób przejażdżka motorówką czy łodzią żaglową to nowość. Wiele osób spała pierwszy raz na tego typu łodzi, także duże wydarzenie. Nie trzeba być piętnastoletnim harcerzem, żeby przeżywać te przygody. Można mieć czterdzieści lat na karku. W Rydzewie powitalny e, poczęstunek e, mazurski, pajda chleba ze smalcem, żurek, potem wędzone ryby, mięso i niesamowity koncert Piotrka Karpieni, który kilka lat temu był blisko zwyciężenia programu Mam Talent. Impreza przy ognisku trwała do ósmej rano, także przywitaliśmy słońce, przywitaliśmy poranek. Niektórzy chyba w ogóle nie poszli spać i z głową pełną inspiracji, nawet imprezowego bólu udaliśmy się w rejs powrotny. Moi drodzy, finałowa impreza w Rydzewie, tło dla mew, stu przedsiębiorców, jak jedna rodzina. dwadzieścia cztery godziny integracji sprawiają, że już wiemy, kto jest skąd, kto się czym zajmuje, z kim możemy coś zrobić, czego możemy się od drugiej osoby nauczyć. Niesamowity dzień na wodzie, ale jutro po całonocnej imprezie wracamy na wodę i bezpiecznie wracamy do macierzystego portu. E, cóż, niesamowicie udana e, impreza, fajna energia, czego chcieć więcej, oby każdy sezon wakacyjny tak dobrze się zaczynał, nie tylko dla przedsiębiorców. Jedziemy dalej. Czy warto tego typu imprezy organizować? Myślę, że tak, bo poznajemy się lepiej w warunkach nieszkoleniowych, niekonferencyjnych. Kiedy zdejmujemy białą koszulę, lepszy garnitur, jesteśmy w krótkich spodenkach, w klapkach, na świeżym powietrzu, na małej przestrzeni. Tam wychodzi w nas to, co najbardziej ludzkie, to, co najgorsze, najprawdziwsze, to, co najlepsze, ale możemy poznać człowieka od takiej strony, czy drugą osobę, której byśmy nie poznali ze strony internetowej, czy jakiejś wizytówki, czy ulotki.
Zajebiście. Polecam.
Elegancko, elegancko.
Okej. Wielki rejs przedsiębiorców. Działamy. Piotr Operator w akcji. Gorące podziękowania dla wszystkich uczestników, dla organizatorów, dla Wioski Żeglarskiej w Mikołajkach oraz przystani Tło dla M E W. Naszym patronem medialnym były, był portal Mazury dwadzieścia cztery. Bardzo dziękuję za przyjazd, za relacje, za wywiad. Najbardziej oczywiście dziękuję wszystkim uczestnikom, którzy i z bliska, i z daleka przyjechali, żeby trzy dni pobyć ze sobą razem na wodzie. Pozdrawiam serdecznie, ściskam bardzo. Do zobaczenia na Wielkim Rejsie Przedsiębiorców już za rok. Zapisy w linku poniżej w w w kropka wielki rejs kropka p l. Do zobaczenia za rok. Ahoj!